Witamy wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Let's Play, który podprowadzę ja, czyli XXL oraz mój kolega.
Ener. Siema.
Tak, no jak wiadomo na początku jesteśmy rozbitkami, jak w większości przypadków, no i musimy przeżyć.
Ta.
Znaleźliśmy sobie na przykład fajną wysepkę, taką fajną. Dookoła jest woda, tak dalej mapka się trochę nie respi, ale to nie szkodzi.
A jakby się dalej respiła, to byłyby lagi.
No, także byłoby kiepsko.
Tak, chcemy się ulokować w tamtej górce.
No, ja się muszę rozejrzeć, czy tu nic nie ma.
No, a ja zetnę to drzewo. Tak, tak.
O, stary, tam jest ładnie.
Co, creeper?
A żeby to jeden? O ile tam się fajczy?
Ej, to idź po te kości i wszystko.
4. I mam się poświęcać, gdy tutaj dwa creepery są.
A, to nie.
Jeny, jeny, ale lagi, chłopie.
Bo się dużo rzeczy naraz tworzy.
Aha. Oko. O, tu już mam jedną strzałę, którą mogę zebrać. Nawet dwie. O kurde, ale lagi. O chłopie. O, już się coś sfajczyło tutaj.
Wow, a mi się czanki nie ładują. Jesteś przede mną?
Ja pierdzielę. Nie. Tutaj zbieram.
Aha, nie, no bo ja ten.
Owca.
Bo mi się czanki nie załadowały. Ogólnie ta wyspa jest prawdziwą wyspą, bo wokół niej tak jakby czanki mi się nie ładują.
Szukaj tych owiec.
Na łóżka.
O.
Czekaj, drzewo jeszcze zetnę.
Czemu te szkielety tam się nie palą zbytnio? One tam chodzą normalnie, to jest jakiś skandal w ogóle. O, teraz się mi jeden zafajczył. Tu jest trochę rzeczy. Tylko dwa pióra. Pogięło was.
Ciesz się, że w ogóle coś.
O kurde, ej. Creepero, creepero, creepero. Czas się wycofać. O, tutaj coś jeszcze jest. Dobra, ten creeperek, ładny albo i nieładny, bardziej brzydki, zmierza w kierunku naszej wysepki, w której chcemy zbudować nasz domek. Póki co to jest nieważne.
O, mam jedną bawełnę, jedną bawełnę.
No to dobrze, ja też mam jedną.
Tylko trochę mi logowało to zwierzątko. Dobra, ja już zacznę budować wejście do naszej...
No, tylko tam uważaj, bo tam creeper się kręci.
Zdeczko. No to muszę, kurde, się rozejrzeć jeszcze, czy tu nic nie mam.
Nie ma to jak rozwalanie, kopanie w ziemi bawełną.
Trochę już ten creeper od nas odszedł, ale w ogóle nie wiem, jak on się tam znalazł w ogóle, przecież on był na dole. No, nieważne. Zatem jeszcze.
Tak, w ten sposób robimy crafting box. Tak jakby ktoś z was...
Chciałbym cię poinformować, że nie... Większość już o tym wie.
Większość. A właśnie! Tak, chciałem wam powiedzieć <laughs> coś, co jest w miarę możliwe, że stare, możliwe, że dużo osób z was o tym wie, albo i nie wie. Zależy od tego, czy śledzicie mój kanał.
No
To znaczy nie, ja tego na kanale już nie mówiłem. Ty tam cicho siedź, bo ja tu informacje im podaję.
Mhm.
Tak, chodzi dokładnie o to, że gdy kupimy, to znaczy nie wiem, czy to nie jest jeszcze potwierdzone dokładnie, ale kiedyś słyszałem, że gdy kupimy, tak jak było z alfą Minecrafta, to mamy do końca tak jakby życia update'y, czyli gdy wejdzie nowa, znaczy stabilna wersja, nie beta, tylko normalnie Minecraft zwykły, to będziemy mogli sobie ją zaupdate'ować i będziemy go mieli za darmo. To znaczy, no prawie za darmo, tylko za to, co kupiliśmy betę, czy alfę, czy co tam sobie kupiliście.
Trochę mi laguje.
No i właśnie, aha, a propos tego właśnie tego stabilnej wersji, to też chodzi o to, że ona będzie kosztować 10 euro.
Czyli?
No, 10 euro czy funtów, nie wiem, ale jeżeli teraz kosztuje 5, no to dwa razy droższa będzie. Czy nie?
No dobra.
5 czy 6 jakoś tak teraz kosztuje, czy 7.
O, nagle mi przestało lagować.
To się...
Ui! Kocham, jak mi nie laguje. Czemu mam jednego kobla? Daj mi więcej kobla, ja już zrobię jakieś narzędzia, co?
Czekaj, ja sobie też muszę zrobić narzędzia.
Tak, oczywiście. Ty masz chociaż łopatę, ja nie mam nic.
Masz.
Wow. Rzuciłem się. No i wziął to z powrotem, no.
No, masz!
Chciałbym cię walnąć, ale jakoś tak. No! Może byś tak dał i odsunął się, nie?
No! Wziąłeś.
Nie ma to jak deszcz. Nie wziąłem.
Ej, oddawaj moje patyki!
Lepiej wiem, co wziąłem, nie? Dawaj kobla!
Eee. Masz.
Teraz wziąłem! Tylko że przez ten deszcz mi strasznie laguje.
Jezu.
No, mi też. No i aha, a 1.8 update, co nie ten nasz ukochany, wyczekany i w ogóle update ma wejść na Paxo, czy jakoś tak, 26, 28 sierpnia. To są takie jakieś targi gier komputerowych.
Dobra, teraz węgiel trzeba poszukać. Nie poszerzaj już tego.
Wungiel! Nie, ja chcę poszerzyć, może wungiel znajdziemy.
Może jest szerokie i głębokie.
Nie wiem, ja bym przekopał tam gdzieś. Tą górę. Zrobiłbym z niej kopalnię jeszcze. A, ej, kurde, jak szliśmy, to widziałem wungiel. Tu.
Czekaj, bo mi laguje. Jak wejdę na tą górkę, przestaje mi nagle lagować. Ciekawe. A poza tym ja sobie muszę miecz zrobić. To jest pierwsza rzecz, bez której ani rusz.
A to widocznie widziałem go jak mi się czanki nie ładowały. No. Dobra, ja też muszę sobie miecz zrobić.
Okay.
Ej, mamy jedną bawełnę.
Ohoho. No to niedobrze. To stwierdzam, że...
No wiesz, ja tam mogę sobie na podłodze spać.
Okej. To już jest gites. Majonez.
O, dobra, zrobię jeszcze skrzynkę, jak już tak tego.
Zrób piecyk.
No to piecyk też.
Wow, ale mi się tam coś nie zrespiło i mam ładną dziurę w dół.
Piecyk. Piecyk, piecyk, piecyk.
Czekaj, czekaj.
Skrzyneczka.
Czekaj, bo ja nic nie robię konkretnego, to chociaż zetnę drzewo. Na przykład ziemią. Tylko muszę się rozejrzeć, czy creeperka naszego kochanego nie ma. Trzcina! Trzcina! Przyda się potem.
Trzcinę mamy naprzeciwko domu w ogóle. Na wyspie naprzeciwko domu.
Teraz się zauważyłem.
Dobra, ja idę drewno pozbierać, tylko że kurde czanki mi się nie ładują i nie mam jak dojść tam do lasu.
<clears throat> Płynę do niej. Bo deszcz pada. Pierwszy dzień i już pada deszcz.
A nie zrobiłem sobie toporka.
Nie marudź.
Aha, musimy zrobić jak najszybciej tą jaskinię, kopalnię.
Rób ją.
Abyśmy mogli... Dobra, w domku naszym?
No, w dół tak kop jakby. Potem się zrobi te nowe włazy, co dodali w 1.6.
A, to jest... Aha,
Będzie tak fajnie, tak epicko.
takie epicko.
Odgapiasz.
Nie, to ty ode mnie robisz. Zresztą w Minecrafcie każdy mówi epicko.
No.
Bo w Minecrafcie wszystko jest epickie.
Dobra, to chociaż charcoala byśmy sobie zrobili, bo na węgiel nas nie stać.
No to sobie rób.
O właśnie, skrzynka. Do niej już włożę na przykład to. Fajnie, tutaj jest drewno, a ja przerabiałem. Cobblestone mi niepotrzebny, tutaj zostawię. Ja mam jedną bawełnę, bo ja zabiłem owieczkę. Kostkę zostawię.
Przydałyby się pochodnie, bo ludzie teraz z mojej perspektywy nic nie będą widzieć, zresztą ja też mało widzę.
Już robię.
Nie.
Będzie zaraz wungiel. A czemu tam? No dobra.
No bo tam jest najlepiej.
Bo potem, ale potem jak będziemy powiększać, to tak naokoło fajnie zrobimy takie okna, nie? Bo ta fajna taka, to wypukłe taka wysepka tutaj co mamy, no to ona tak fajnie będzie wyglądała. Jest węgiel.
Wiem, mam już 4 pochodnie. Dobra. Trzeba oświetlać bardzo mądrze.
Znaczy się wungiel, to jest charcoal, nie wungiel, no ale... Ale wungiel, no, drzewny, no. A to jaki to już to nieważne. W ogóle wiesz, czy jest dzień czy noc? Bo ja tak jak...
Nie mam pojęcia. Ale będzie trzeba chyba pilnować.
Masz jeszcze drewno do przekopania? Znaczy się do przepalenia?
No na pewno drewno... Nie.
Aha. Dobra, trudno.
Bo miałem niby pójść ściąć drzewo, ale nie miałem toporka i w końcu zrezygnowałem.
Dobra, ja jeden węgiel zostawiam w razie czego jakby coś trzeba było przytopić, a 8 pochodni se robię i już tutaj rozświetlę. Ej, patyk mi wypadł.
Nie, daj mi tą pochodnię. Daj mi pochodnię.
Ale tu może by tak coś trzeba rozświetlić, nie?
No dobra, tu 4 pochodnie, a daj mi też.
Czekaj. O, wystarczy. Raz, dwa, trzy.
A czemu tylko 3? <laughs>
Hej, jestem bogaty!
No jak nie, jak tak?
No, wiesz, nie chcę ci nic mówić, ale już jest ciemno, więc kończymy ten odcinek. Właśnie tym. Taki nudny trochę, ale nie martwcie się.
Noc. A!
Na chwilę drugi. Co, creeper?
Nie.
Zamykaj drzwi.
Nie, ale jest ciemno. Ja się boję ciemno. Ciemno jest złe.
Także żegnamy się z wami do następnego odcinka.
Bye bye!